I oto i ona aktualizacja do iPhone'a 16 Pro. Podobno poprawili HDR, kamerę, MP3, DVD. No, przeczytajcie sobie wszystko, co jeśli chcecie tylko. Hashtag Pepe. Przednia kamera, ilość detali. Wow. Robi wrażenie. Lecz producent w ogóle nie wspominał o przedniej kamerze, lecz o HDR-ze i makro. Więc HDR. W szerokim obiektywie.
Wow. No grubo. 1x, główny obiektyw. Ilość detali jest szokująca. 2x. Tu widzimy każdą kropeczkę na tym liściu. Najmniejszą. Czy jest jakieś życie? Życia nie widzę. Ale robi robotę. Jest życie, popatrz. No genialnie. No i oczywiście musimy troszkę oddalić, żeby zrobić 5x, ale to już jest cyfrowe, więc 2x jest najlepiej. Wow. I oddalamy.
Zobacz, jakie to jest malutkie. Wow, HDR. No robi wrażenie. Jestem mile zaskoczony. Sprawdźmy, jak gładki jest zoom. A jest genialnie gładki. Możesz szpiegować sąsiadkę. No jak jest ładna i się opala, to dlaczego by nie? Ale jest to gładkie. Używając Blackmagic w HDR-ze, nie wiem, czy zauważycie to, ale ekran skacze, góra-dół. O, no. Jest to w szerokim obiektywie. <laughs> Jeszcze raz. Poza tym nie znalazłem żadnych dodatkowych funkcji czy udogodnień. Wszystko działa prawidłowo, no poza Blackmagic Camera.